Otwieram czterdziestą siódmą nadzwyczajną sesję Rady Gminy Walim, kadencja dwa tysiące osiemnaście do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Przypominam, że sesje Rady Gminy Walim są transmitowane oraz utrwalane za pomocą urządzeń do rejestrowania obrazu i dźwięku. Nagrania z sesji są udostępnione w Biuletynie Informacji Publicznej, stronie internetowej gminy oraz na portalu YouTube i w siedzibie Urzędu Gminy Walim. Klauzula informacyjna dla uczestników sesji znajduje się przy wejściu na salę obrad oraz w Biuletynie Informacji Publicznej. Witam serdecznie Wysoką Radę. Sekretarz gminy panią Aleksandrę Ignaszak, skarbnik gminy panią Małgorzatę Senator. Sprawdzimy obecność. Stwierdzam, że w sesji uczestniczy czternastu radnych, co stanowi kworum do prowadzenia obrad Rady Gminy Walim i umożliwia podejmowanie prawomocnych uchwał. Przyjęcie wniosków do porządku obrad. Bardzo proszę, czy są takie? Jeżeli nie ma, przechodzimy do uchwały czterysta szesnaście w sprawie wprowadzenia zmian do budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Proszę o zreferowanie uchwały pana Andrzeja Pola.
Uchwała nr czterysta szesnaście przez dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Komisja po zapoznaniu się z treścią uchwały była jednogłośnie za podjęciem tych zmian. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Przystępujemy do głosowania. Stwierdzam, że uchwała czterysta szesnaście w sprawie wprowadzenia zmian do budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci została przyjęta czternastoma głosami. Nie było głosów przeciw, nie było głosów wstrzymujących się. Proszę Państwa, w związku z tym, że to jest sesja nadzwyczajna, nie ma innych punktów.
I w związku z wyczerpaniem tematyki porządku obrad zamykam czterdziestą siódmą sesję nadzwyczajną Rady Gminy Walim. Dziękuję Państwu za przybycie.